Witam Państwa serdecznie. Zaprezentuję, w jaki sposób zmontować, zlutować bardzo prosty efekt o atrakcyjnym wyglądzie dwóch strzałek. Zestaw składa się z trzech płytek drukowanych. Płytka główna sterownika. Jest to płytka jednostronna, posiada powiercone otwory, pola lutownicze są pocynowane i dla ułatwienia lutowania oraz zabezpieczenia warstwy miedzi jest tak zwana solder maska w kolorze zielonym. Od strony elementów mamy nadruk wraz z opisem elementów oraz ich ewentualnych wartości. W zestawie otrzymujemy również dwie płytki drukowane, które są wycięte w kształcie strzałek i na nich montujemy diody świecące L E D. Również tak samo te płytki są jednostronne, z pocynowanymi otworami i solder maską. Przed przystąpieniem do montażu polecam, y, przygotować sobie stanowisko pracy i pogrupować wszystkie elementy, aby były przejrzyście poukładane. Jakie musimy posiadać dodatkowe wyposażenie naszego warsztatu, aby móc zlutować taki zestaw? Oczywiście niezbędna jest, y, stacja lutownicza lub lutownica. Ja wykorzystam do tego celu lutownicę S L dwadzieścia E S D z grotem S R sześćset dwadzieścia jeden. Elementy elektroniczne zostaną przylutowane przy pomocy cyny lutowniczej produkcji Cynel o średnicy zero przecinek pięćdziesiąt sześć milimetra. Dodatkowo będą potrzebne szczypce boczne tnące do skrócenia wyprowadzeń. Wszystkie te elementy są to elementy przewlekane, a więc przesadza się je przez płytkę drukowaną i ten naddatek długości należy odciąć. W razie potrzeby odlutowania jakiegokolwiek elementu, gdybyśmy się pomylili, niezbędny będzie odsysacz do cyny, ale na razie nie przewidujemy jego użycia. Przystępujemy do montażu. Montaż tradycyjnie rozpoczynamy od elementów znajdujących się najniżej na płytce drukowanej i w tym wypadku wydaje mi się, że elementami o najniższym profilu będą rezystory. Rezystory na płytce drukowanej umieszczone są w tych oto, y, miejscach. Tutaj mamy podpisany rezystor R siedem o wartości jednego kilooma, czyli tysiąca ohmów. I proszę zwrócić uwagę, że tutaj w zestawie mamy jakby d-, dwa typy rezystorów. Są to standardowe rezystory węglowe ćwierćwatowe i tutaj mamy tych rezystorów tyle i tutaj dwa dodatkowe rezystory. Rezystory są to elementy pasywne różniące się między sobą konkretną wartością rezystancji. I w tym wypadku na płytce drukowanej mamy dwie wartości, właśnie wspomniane wcześniej jeden kilo oraz dwadzieścia dwa R, czyli dwadzieścia dwa ohmy. Wartości rezystorów można odczytać z tego oto kodu paskowego, który jest nadrukowany na ich obudowie, lub metodą na logikę po prostu wiemy, że tych rezystorów dziesięć kilo jest więcej i dwa rezystory dwadzieścia dwa R, czyli dwadzieścia dwa ohmy. Można również to sprawdzić przy pomocy multimetra uniwersalnego. I na sam początek przylutujmy właśnie te rezystory dwadzieścia dwa ohmy. One są spięte taką taśmą tekturową. Zrywam tą taśmę i formuję w dłoniach wyprowadzenia w ten oto sposób. I w miejscach, gdzie jest podpisane dwadzieścia dwa R, wkładam te rezystory. Nie ma znaczenia, w jaki sposób włożymy te rezystory, są to elementy bierne, nie wymagające zachowania polaryzacji, ale dobrą zasadą będzie ich umiejscowienie na płytce drukowanej, żeby te kody paskowe się pokrywały. Dociskam i proszę zobaczyć, tak oto wygląda to na płytce drukowanej. Obracam płytkę drukowaną. Troszeczkę zrobię zbliżenie. Temperatura grota ustawiona w okolicach trzystu dwudziestu stopni Celsjusza. I w jaki sposób lutujemy. Przykładam grot tak, aby dotykał pola lutowniczego oraz wyprowadzenia. Chwilę czekam, aż się oba elementy nagrzeją i dokładam rdzeń z cyną i odciągam do góry. Proszę zobaczyć to jeszcze raz. I do góry. I tak oto prezentują się powstałe spoiny. Są to takie stożki. Te wyprowadzenia należy odciąć tuż nad kończącym się tym czubkiem stożka. I analogicznie jak poprzednio, w te miejsca opisane jako jeden kilo wkładamy pozostałe rezystory. Wszystkie rezystory zostały wsadzone do płytki, zostały przewleczone przez płytkę. I teraz mogę lekko odgiąć te wyprowadzenia, żeby nie wypadały po prostu.
I proszę zwrócić uwagę, że zrobił mi się taki lekki gąszcz i dla początkujących elektroników może być problem z dojściem do niektórych punktów lutowniczych z grotem, dlatego polecam ewentualnie selektywnie lutować poszczególne rezystory. Kolejne elementy, które proponuję przylutować, które znajdują się wyżej profilem na płytce drukowanej, będą to diody prostownicze. I w ten sposób należy je umieścić na płytce drukowanej. Tutaj mamy nadrukowany symbol graficzny diody prostowniczej. Mam tutaj taką malutką ściągawkę, gdzie jest anoda i katoda. I proszę zobaczyć, tutaj właśnie na tej obudowie diody jest srebrną farbą zaznaczona katoda. I tak samo jak rezystory, formuję wyprowadzenia na, w palcach i już teraz, zwracając uwagę na odpowiednią polaryzację, wkładam w odpowiednie miejsca. Tak samo jak przy rezystorach. Przykładamy grot, chwilkę czekamy i dokładamy po chwili drut z cyną. Odcinam wyprowadzenia.
W tej chwili proponuję przylutować układy scalone. Mamy tutaj nadrukowane oznaczenie C D czterdzieści siedemnaście, a więc to jest ten układ i drugi kolejny taki sam. Należy zwrócić uwagę, aby ten nadrukowany klucz tak zwany pokrywał się z nadrukiem na obudowie. W ten sposób wkładamy. Należy lekko te nóżki dogiąć do wewnętrznej strony, żeby weszły. I tutaj można sobie pomóc jakimś narzędziem w równej linii. I tak jest włożony ten układ. Te nóżki są rozgięte troszeczkę i one sprężynują. Dzięki temu scalak nam nie wypada z płytki drukowanej. Układy scalone zostały przylutowane. Mniej wprawne osoby mogą przylutować każdy pin po pinie. W tych oto miejscach musimy włożyć tranzystory. Są to wszystkie S osiemdziesiąt pięćdziesiąt. A więc wkładamy. Należy zwrócić uwagę, że obudowa tranzystora posiada tutaj w tym miejscu, w tej płaszczyźnie ścięcie i to ścięcie musi się pokrywać z tym oto nadrukiem na płytce drukowanej. Teraz dociskam jeszcze do blatu i mogę przylutować.
Odcinamy wyprowadzenia. Kolejny element, który przylutujemy na płytce drukowanej, będą to gniazda dwupinowe. I w ten sposób je lutujemy. Tutaj mamy taką wypustkę i ona musi być skierowana do krawędzi płytki drukowanej. Obracam płytkę drukowaną, te gniazda mogą wypaść. Oj, akurat wypadło mi jedno. W porządku, przylutujemy teraz te dwa. Palcem dociskam płytkę drukowaną. Kolejny element, potencjometr. W praktyce w jeden możliwy sposób można go wsadzić do płytki drukowanej. Jest, trzyma się. Ma tak wyprofilowane wyprowadzenia, że nie wypadają z płytki drukowanej. I przylutujemy go. Na płytce mamy miejsce dla dwóch kondensatorów elektrolitycznych i kondensatory te wymagają zachowania polaryzacji. Tutaj mamy nadrukowany minus, gdzie jest na obudowie, proszę zobaczyć. I tak po inżyniersku logicznie krótsze wyprowadzenie to jest minus, dłuższe plus. Na płytce drukowanej mamy tutaj oznaczony plus, a ta zakreskowana część symbolizuje właśnie tutaj na tym cylindrze ten nadruk i wkładamy. Mamy opisany tutaj wartość tego kondensatora jako sto mikrofaradów, a więc jest w tym miejscu, a drugi dziesięć mikro. Czyli dłuższe wyprowadzenie do plusa. I tutaj tak samo plus, dłuższe wyprowadzenie. Obracam płytkę drukowaną.
I odcinam wyprowadzenia. W tym oto miejscu jeszcze przeoczyłem, że mamy kondensator ceramiczny, tutaj z nadrukiem sto cztery, czyli to jest sto nanofaradów. Kondensator ceramiczny nie ma polaryzacji, a więc w dowolny sposób możemy go włożyć. Jeżeli zapomniałem o tym elemencie, on będzie oczywiście wypadał. Mogę lekko te nóżki jemu rozszerzyć i wtedy przylutować. Ostatni element. Tutaj mamy taki przełącznik zasilania, włącznik zasilania i tutaj mamy nadrukowany taki też jakby ala klucz i wydaje mi się, że w ten sposób należy go umiejscowić na płytce drukowanej. I główna płytka została już zlutowana w całości. Tak oto się prezentuje od tej strony. I możemy przystąpić do lutowania pobocznych płytek ze strzałkami. Płytkę główną sterownika odkładamy na razie na bok i mamy dwie identyczne płytki drukowane z tymi oto strzałkami. I w zestawie są dwa komplety diod. Są to obudowy typu clear, czyli przezroczyste. I tutaj mamy w kolorze niebieskim i czerwonym. Proponuję przylutować na jednej płytce niebieskie, na drugiej czerwone. Można dowolnie to y, zrobić. I proszę zwrócić uwagę, tutaj na płytce drukowanej mamy nadrukowaną polaryzację diod. I znowu wracamy do tej mojej karteczki. I proszę zobaczyć, jak rozpoznać w takiej diodzie, gdzie jest anoda i katoda. Dłuższe wyprowadzenie, czyli to jest anoda, i krótsze katoda, czyli minus. I proszę zwrócić uwagę, może tutaj uda się złapać ostrość. Tak jak tutaj narysowałem schematycznie, gdyby te wyprowadzenia były równe, można też po wielkości obszaru tych złącz rozpoznać, gdzie jest plus, gdzie minus, czyli gdzie jest anoda i katoda. I tym krótszym wyprowadzeniem wkładam wszystkie diody w ten oto sposób. Proponuję selektywnie rozpocząć wkładanie i lutowanie tych diod i rozpocząć od tych diod, które znajdują się w samym środku, abyśmy mieli łatwy dostęp do tych oto wyprowadzeń po drugiej stronie płytki drukowanej. Jeszcze raz możemy rzucić okiem, czy wszystkie krótsze wyprowadzenia są skierowane w stronę tego grota. Są wszystkie krótsze i możemy teraz przylutować. Ta płytka mi się obraca, więc jeszcze tutaj wsadzę z boku po dwie diody. O i teraz już powinno być lepiej. Celowo przylutowałem tylko po jednym z wyprowadzeń, aby sprawdzić, czy te diody się nie przemieściły na płytce drukowanej, aby mieć pewną swobodę w dokonywaniu korekt. Jest wszystko w porządku, a więc można przylutować pozostałe wyprowadzenia. I teraz można odciąć i wkładamy pozostałe diody już, pamiętając oczywiście o odpowiedniej polaryzacji.
Wszystkie diody L E D w kolorze niebieskim zostały przylutowane. W zestawie mamy takie trzy oto przewody o takiej samej długości. W razie potrzeby można je w rozsądnych granicach przedłużyć. I należy przylutować te przewody do każdej z płytki. Mamy tutaj oznaczony, w jaki sposób polaryzację zachować. Tutaj jest plus i minus, a więc standardowo czerwony przewód najpierw przez ten otwór taki przewlekamy i w ten sposób go wkładamy. To jest taki specjalny zabieg, żeby zbyt łatwo tego przewodu nie zerwać mechanicznie. Teraz możemy przeciągnąć w ten oto sposób i analogicznie z czarnym przewodem. Tak więc już mamy zlutowaną płytkę z diodami w kolorze niebieskim i dokładnie tak samo postępujemy, lutując diody czerwone na tej oto płytce. Zlutowałem już wszystkie elementy. Tak oto prezentują się strzałeczki. Tak wyglądają z bliska. Zlutowane. Płyta główna sterownika. I możemy przystąpić do dalszej konfiguracji urządzenia. Mamy tutaj dwa gniazda opisane jako out jeden oraz out dwa i wkładamy w jeden możliwy sposób. Tutaj jest to takie złącze zatrzaskowe, weszło nam i drugie.
W ten sposób. I mamy gniazdo zasilające, na którym nadrukowane jest informacja o wartości napięcia zasilającego. Plus, minus i musi być to napięcie stałe z zakresu od trzech do sześciu woltów. Do tego przewodu, który znajduje się w zestawie, dolutowałem dodatkowo takie, można powiedzieć, elektrody. Są to ścinki od y, diod L E D i wkładam to gniazdo zasilające i wykorzystam do zasilania port U S B. Konkretnie będzie to Power Bank. Mamy tutaj Power Bank. Przy okazji będziemy mogli zobaczyć, jaki jest pobór prądu. A więc czarny przewód do czarnego i czerwony plus do czerwonego. Tutaj w ten sposób może to ułóżmy, żeby było widoczne. I mamy podane napięcie zasilające pięć woltów. Zostało uruchomione urządzenie. Tutaj już widać, że te diody nam zaświeciły się. No, coś one na razie nie świecą, ale może zróbmy zbliżenie jeszcze. Mamy oto potencjometr do regulacji i zobaczmy, jak to wygląda. Jak widać, tym potencjometrem możemy regulować szybkość przemiatania tym świeceniem. Zgasiłem stanowis-, zgasiłem światło na stanowisku i uruchomimy może najszybsze to świecenie, bo jest najbardziej efektywne. Mamy dwie strzałeczki, które możemy umieścić, aby przykuwało wzrok, nie wiem, potencjalnego na przykład klienta, którego chcemy skierować w odpowiednie miejsce. Jaki pobór prądu jest? Widać, że nie przekracza stu miliamperów. No tam było sto trzydzieści. Ustawmy może tu maksymalne przemiatanie. stu pięćdziesięciu miliamperów nie przekroczy. I to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację, w jaki sposób zlutować, zmontować ten zestaw i jak on działa. Dziękuję za uwagę. Jeżeli Państwo są zainteresowani takim zestawem, jest on dostępny w sprzedaży w firmie gotronik kropka p l.